Witam Was wszystkich tutaj zgromadzonych. Z tej strony Wasz z pewnością znienawidzony youtuber, który w sumie pierwszy raz Was mówi. Mam nadzieję, że nie ostatni, ale cóż, ja już na mój głos poradzę. Jest taki, jaki jest. No cóż. Niestety niektórzy się już po prostu rodzą z pewnym upośledzeniem, jak ja. Ale mianowicie rzecz biorąc, to nie mój głos jest głównym celem tego filmu. A mianowicie głównym celem tego filmu jest pewien problem. Problem, który dotyczy przeszło 5 milionów Polaków, na obecną chwilę 13% populacji, to dokładnie 4 miliony 900 tysięcy. A więc o kim mówię? Co to może być taka duża grupa? A więc mianowicie tą grupą są polscy uczniowie, którzy to muszą uczyć się niestety w polskim systemie edukacji. W tym między innymi ja, też na obecną chwilę też nadal kontynuuję moją naukę. Ale o co chodzi z tym całym <laughs> polskim systemem edukacji? Dlaczego tak bardzo się na nim rozwodzę i ubolewam? Jak wszyscy wiemy, polska szkoła bynajmniej nie jest czymś świetnym, lubianym i kochanym. Nauczyciele raczej nie wyrażają pasji do nauki, o czym oczywiście zaraz powiem, dlaczego tej pasji między innymi nie wykazują, bo to też ma pewne swoje przyczyny, jak wszystko. To tak zwany ciąg przyczynowo-skutkowy. Więc może bym przeszedł najpierw do tego, jak polska edukacja wygląda na tle światowym. Tak naprawdę polska edukacja na tle światowym pada całkiem nieźle. Na tle europejskim już znacznie gorzej, ale ogólnie powiedziałbym, że dramatycznie nie jest, chociaż w ścisłej czołówce również się nie znajdujemy. Dużym problemem w Polsce jest poziom polskich uczelni, bo ten jest stosunkowo niski. Na załączonym screenshocie widzicie właśnie topowe polskie uczelnie. Jak widzicie, są one na dosyć mocno niskich miejscach i polskie uczelnie raczej nie są bynajmniej powodem do dumy naszego narodu. Właśnie ze względu na miejsce, które zajmują w tych między innymi rankingach. Oczywiście rankingi to nie wszystko i to, że nie mamy dobrych uczelni, nie oznacza, że nie możemy kształcić wspaniałych ludzi, którzy będą zdobywać wielkie osiągnięcia, zakładać firmy, czy odkrywać nowe pierwiastki, albo pisać wspaniałe wiersze. Mimo to ta statystyka jednak uświadamia nam, że trzeba coś w polskim szkolnictwie zmienić, żeby, że tak ujmę, Poszło ono na inny, wyższy poziom. Może złego słowa możliwe, że użyłem, ale żeby po prostu ewoluowało ono na wyższy poziom. Może to jest lepsze sformułowanie. Aby polska szkoła była już nie tylko nienawidzona, nie kojarzyła się z starymi PRL-skimi budynkami, z codziennym stresem, z niskim poziomem edukacji, z ogólnym niesmakiem oraz ze złą kadrą nauczycielską. A więc dlaczego z polską szkołą nie jest dobrze? Co możemy zrobić, żeby było lepiej? Mianowicie pierwszym punktem, do którego chciałem przejść, to jest mianowicie polska kadra nauczycielska. Ja nie zamierzam w tym filmie najeżdżać na polskich nauczycieli i co 3 sekundy ich krytykować. Jacy to oni są nietolerancyjni, jacy to są staromodni, jacy to okrutni, bo to byłaby zwyczajna generalizacja i wrzucanie wszystkich do jednego worka, co bynajmniej nie jest celem tej mojej wypowiedzi. Bardziej chodzi mi o to, że duża część polskich nauczycieli była jeszcze kształcona w czasach PRL-u. Jest to kadra w dużej mierze PRL-owska. Osoby starsze. Jest to oczywiście pewna też zmiana podejścia, bo jednak w PRL-u, tak samo jak wcześniej, było troszeczkę inaczej niż w obecnej szkole. Jeszcze ze 100 lat temu na przykład stosowano kary cielesne. Dzisiaj to w ogóle niehumanitarne, nikt by o tym nie pomyślał. Bynajmniej zmienił się też pewien sposób nauczania. W dzisiejszych czasach trochę więcej stawia się już na samodzielność uczniów, a może nie tyle co na ich samodzielność, co też na ich kreatywność. Mamy wszelkie wycieczki, projekty i tak dalej. Wielu nauczycieli tego nie rozumie. Ogromnym też problemem, szczególnie u nauczycieli starszej daty, jest na przykład choćby zaawansowanie technologiczne, co było świetnie widać po nauczaniu zdalnym. Kiedy to nauczyciele nie wiedzieli, jak korzystać z mikrofonu, jak obsługiwać e-dziennik, czy choćby jak włączyć kamerkę, czy udostępnić prezentację. I zwyczajnie nie radzili sobie z najprostszymi dla większości ich uczniów czynnościami. Więc to jest pierwszy powód. Drugi powód. Drugi powód to zwyczajnie brak poniekąd dofinansowania tą szkoły tak naprawdę. Ja tu teraz trochę nawiążę do naszego obecnego rządu. Tak trochę żartobliwie, trochę nie, umówmy się. 2 miliardy na TVP się znalazło. Ale na szkołę jeszcze pieniążków nie znalazło. Ja teraz tu nie mówię o podniesieniu pensji jakoś drastycznie dla nauczycieli, ponieważ one jak na standardy może światowe nie są wysokie, chociaż jak na polskie też nie są dramatyczne. Tutaj też wam wkleję teraz screenshota, abyście mogli sobie zobaczyć.
Więc ja bynajmniej nie mówię o jakichś tragicznych wynagrodzeniach nauczycieli, bo przejście z nauczyciela stażysty do nauczyciela dyplomowanego wcale nie jest czymś ciężkim i zajmuje na ogół zwykle kilka lat. Lecz bynajmniej jeśli sobie porównamy zarobki tych nauczycieli z Polski, a w innych państwach, no to jednak nie dziwię się i nauczycielom, że są oni poniekąd niezadowoleni z swoich zarobków. Choć tak jak już wspominałem, mimo tego na standardy polskie zarabiają oni wcale nie tak dramatycznie. Kolejnym, myślę, że bardzo dotykającym, szczególnie w lepszych szkołach, punktem jest przeładowana podstawa programowa. Z roku na rok ta podstawa jest poszerzana. Teraz chodzi nam nowy przedmiot od pana Czarnka. Bynajmniej właściwie będzie to to samo, co mamy teraz, czyli właśnie historia, lecz niby w współczesnych czasach. Czy to coś zmieni na dobrą sprawę? Najpewniej nie, ale sprawi, że kolejni polscy uczniowie będą mieli doładowaną podstawę programową. Najczęściej podstawa programowa jest tak doładowana, że zwyczajnie nie da się jej zrealizować, o czym mówią sami nauczyciele. Tak samo jak teraz pan Czarnek i jego ministrowie wpadli, i jego pomocnicy w ministrze wpadli na genialny pomysł, aby podnieść próg maturalny oraz aby była matura trudniejsza niż była. Tak samo podobnie będzie z egzaminem ósmoklasisty dla młodszych roczników. Głównie spróbuję przez te może nietrafne zbytnio porównania przekazać, że o ile poziom edukacji czy nauki się nie zwiększa, uczniowie nie mają wyższego poziomu wykształcenia, nauczyciele nagle nie będą uczyć lepiej, tak jest tylko i wyłącznie dowalany coraz szerszy i większy program, a czasu nie przybywa, matury czy egzaminy ósmoklasisty są jeszcze trudniejsze niż były. Efekt będzie taki, że po prostu większa część osób nie zda. Tak samo przez to, że duża część osób nie zda, nie pójdzie na studia, ale to w sumie przecież dla naszego rządu dobrze. Czyż nie? Polacy nie mają się według nich rozwijać karierowo i samoistnie, samodzielnie, tylko powinni być bezmyślnymi ptasimi móżdżkami. Oczywiście teraz może myślę, że teraz akurat przesadziłem z tym stwierdzeniem, nie będę okłamywał. Bynajmniej też nie jestem zadowolony z tego, jak obecnie mówię cały ten film. Raczej mi tak średnio bym powiedział wychodzi.
Bo za chwilę odpatrzę z tematu, to też w sumie słabo. Więc jakbym na razie podsumować to, co powiedziałem przez te 9 minut mojej paplaniny. Problem polskich uczelni to tak, przeładowana podstawa programowa, brak motywacji u nauczycieli oraz to, że nauczyciele często nie są przystosowani do obecnych warunków pracy, jak i również, umówmy się, też polscy uczniowie też raczej, bynajmniej raczej zwykle chętni do nauki nie są. No ale w sumie co się dziwić, jak się ich od małego zniechęca i wkuwa im się wiedzę w stylu pod tytułem masz umieć to i to i to, odbiera im się kreatywność i każe się wkładać na blachę wyuczonych wzorów. Bez choćby krztyny, jakiejkolwiek inicjatywy, po prostu w stylu pod tytułem, może dam jakiś przykład. Mamy dwa różne możliwości rozwiązania zadania, na przykład na przedmiocie typu matematyka, która jest znienawidzona przez masę osób, w tym mnie. Mamy właśnie jakieś zadanie, które możemy rozwiązać na dwa różne sposoby. Uczeń napisał, rozwiązał dobrze, sposobem uznawanym, który nawet na przykład z podręczniku, ale pani nauczycielka dała mu 0 punktów. Dlaczego? Jej argumentacja często, szczególnie to zauważam przy nauczycielach starszej daty, brzmi mniej więcej tak. Bo ja tak nie robiłam, ja tak nie uczyłam. Że zwyczajnie ta pani nie uzna tego, że ja tego nie uznam, dlatego, bo ja tak nie uczyłam, bo to nie jest moja metoda. I ma zwyczajnie kija w dupie dosłownie. Czy jest to metoda właściwa, czy jest to metoda niewłaściwa. Ważne jest to, że to nie jest jeden do jednego tak jak ona uczyła. To jest właśnie taki przykład braku kreatywności. Tak często też uczniowskie inicjatywy. Niby mamy jakieś tam wszelakie inicjatywy, jakieś tam wycieczki itd., itd. Ale tak naprawdę o takich wycieczkach kiedy w jakikolwiek sposób mogę zadecydować uczniowie? No bardzo rzadko. Prawie zawsze decydują nauczyciele lub dyrekcja szkoły. W uczniach jest po prostu zabijana kreatywność. Podsumowując, główny problem polskiej szkoły: mocno przestarzały system edukacji, przeładowana podstawa programowa, brak motywacji zwyczajnej do nauki, nieodpowiednia na obecne czasy, może nieodpowiednia kadra nie radząca sobie z obecną technologią oraz zabijanie wszelkiej kreatywności uczniów. Myślę, że to było na tyle. Nie będę was żebrał jakiegoś dzwonka i łapkę w górę, tylko powiem, jak wam się spodobał film, zostawcie łapkę w górę i tyle. Cześć.